Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Globalny Inwestor. E, Dzisiejsze, jak i każde, zaczynamy od omówienia nastrojów rynkowych. Patrząc na to, jak zakończyła się wczorajsza sesja na Wall Street, można powiedzieć, że podkupowanie dołków trwa w najlepsze. Ostatnie godziny jednak przyniosły pewną zadyszkę pod tym względem. W, w trendzie, który potencjalnie mógłby poprowadzić główne indeksy ponownie na szczyty, a to wszystko spowodowane jest przez rozczarowanie, o którym będziemy mówili więcej za chwilę, jeśli chodzi o publikację wyników spółek technologicznych. Przede wszystkim oczywiście mowa o Meta Platforms, która mocno rozczarowała, jeśli chodzi o prognozy dotyczące liczby użytkowników w pierwszym kwartale i przychody z reklam. To spowodowało odpływ kapitału od ryzyka, głównie oczywiście potrawią technologiczne Nasdaq. Gorsze prognozy pociągnęły w dół inne spółki technologiczne, no i tak nastroje uległy pogorszeniu. Zatem dzisiejsza sesja zapowiada się na spadkową. E, oczywiście cały czas z tyłu głowy inwestorów pozosta-, pozostaje perspektywa normalizacji polityki monetarnej, aczkolwiek tutaj no, pojawiają się raczej głosy z, od bankierów centralnych, jeśli chodzi o podwyżki stóp procentowych, że te powinny być stopniowe, rozłożone w czasie. Zatem mamy cały czas do czynienia z tym trendem złagodzenia oczekiwań na bardzo agresywne zacieśnianie polityki monetarnej. Dzisiaj miało miejsce posiedzenie, zakończyło się posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego, no i szefowa B C Christine Lagarde no, z niepokojem odnosiła się do inflacji. Widać było znaczącą zmianę retoryki w tym względzie, że ważne będą marcowe projekcje, ale jednocześnie podkreślała, że podwyżki stóp procentowych no, będą, nastąpią dopiero wtedy, kiedy E B C będzie miał pewność, że w długim terminie inflacja będzie pozostawała w celu na poziomie dwóch procent. Zatem mimo tego, że tymczasowo i pewnie przez większość dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie na podwyższonym poziomie, zdaniem szefowej E B C nie mamy jeszcze co spodziewać się w tym roku podwyżek stóp. Rynek myśli inaczej i już wycenia, że w drugiej połowie roku stopy procentowe w Eurolandzie mogą iść również w górę, ale komunikaty płynące od bankierów centralnych są zachowawcze i widać, że oni nie powinni tutaj negatywnie oddziaływać, jeśli chodzi potencjalnie o oczekiwanie na podwyżki w tym momencie, co mogłoby ciążyć ryzykownym aktywom. Przejdźmy w końcu do właściciela Facebooka, który dzisiaj na otwarciu sesji na Wall Street traci dwadzieścia pięć procent. To są największe spadki w historii. Wszystko po publik-, po publikacji wczorajszego raportu na zakończenie sesji. Choć same wyniki za czwarty kwartał okazały się wyższe od prognoz, no to jednak inwestorów przestraszyły perspektywy spadku przychodów z reklam w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Facebook oczywiście argumentuje to zmianą polityki prywatności ze strony Apple'a, co zmniejsza efektywność reklam. Również jeśli chodzi o samą liczbę aktywnych użytkowników, to ta okazała się no, rozczarowująca w, w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i po raz pierwszy w historii minimalnie, ale jednak uległa zmniejszeniu. No to rzutuje duży obraz niepewności, jeśli chodzi o dwa tysiące dwudziesty drugi rok i w perspektywy właśnie takich gigantów technologicznych jak Meta Platforms. Dodatkowo sama zmiana nazwy, jaka miała miejsce w grudniu z Facebooka na Metę, no miała utożsamiać zmianę wizerunku, nad czym teraz spółka będzie pracowała, nad metaversum, nad miejscem, z którego każdy użytkownik metaversum będzie mógł no, żyć, pracować, ale póki co ten projekt przynosi spore, pochłania sporą ilość zysków Facebooka, no i tutaj część uczestników rynku zastanawia się, czy Facebook przestanie być tą maszynką do generowania gotówki przychodów z reklam, czy stanie się, zostanie taki postrzegany jako niejako startup, który inwestuje w nową technologię i nie wiadomo jeszcze, co z tego wyjdzie, i to jak na razie negatywnie odbija się na postrzeganiu spółki. No przychody tutaj też mogą ulec zmniejszeniu w, na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeśli chodzi o rekomendacje analityków fundamentalnych, no to jak na giganta technologicznego pozostają bardzo dobre. Blisko osiemdziesiąt procent z nich to są rekomendacje pozycji długich, aczkolwiek widać, że tutaj grudzień, końcówka dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i styczeń no, przynosi spadek rekomendacji pozycji długich, co jak najbardziej wpisuje się w ten scenariusz większych wyzwań przed spółką w kolejnych kwartałach, o których dzisiaj mówimy. Jako kolejną spółkę na tapetę weźmy również Spotify'a, kolejną spółkę z branży technologicznej, która no, może rozczarowywać w perspektywie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w kontekście, w kontekście liczby użytkowników. Mowa oczywiście o dostawcy usług, które obejmują dostęp do muzyki oraz innych elementów, które, na które wzrósł znacząco popyt w trakcie pandemii. Widać tutaj, iż znacząco wzrosła w tym czasie liczba aktywnych użytkowników od końca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przyrost liczby użytkowników sięgnął przeszło sto trzydzieści milionów. I tutaj spółka spodziewa się, że jeśli chodzi o liczbę aktywnych subskrybentów, ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mógł być rekordowy pod tym względem. No i jeśli chodzi o, ze względu na prowadzone chociażby kampanie marketingowe, no i tutaj początek roku może przynieść pewną zadyszkę, to nie spodobało się inwestorom, również spółka w handlu posesyjnym wczoraj taniało przeszło dwadzieścia procent. Jeśli chodzi o długoterminowe prognozy, no to tutaj zarząd spółki pozostaje relatywnie no, pozytywnie nastawiony i jeśli chodzi o docelową liczbę subskrybentów, które potencjalnie Spotify mogłoby osiągnąć, no pojawia się liczba cały czas jednego miliarda, przy czym w, w pierwszym kwartale tego roku ta liczba subskrybentów ma wynosić czterysta osiemnaście milionów, podczas gdy płatnych subskrybentów sto osiemdziesiąt trzy, co no, rynek przyjął tę liczbę ze sporym rozczarowaniem. Patrząc na rekomendacje analityków fundamentalnych, no to są umiarkowanie optymistyczne, sześćdziesiąt procent z nich to są rekomendacje pozycji długich. Na koniec zwróćmy uwagę na Qualcomm. Producent wyświetlaczy przedstawia po raz kolejny rekordowe wyniki. To jest oczywiście związane z dużym popytem w tym segmencie. Jeśli chodzi o sprzedaż w branży, sprzedaż, popyt ze strony chińskich producentów, to tutaj jak najbardziej spółka może pochwalić się coraz to większymi liczbami. W konsekwencji tego zysk netto wzrósł do przeszło trzech dolarów na akcję z dwóch i pół, niecałych dwóch i pół dolara poprzednio. Przychody również poszybowały w górę. Patrząc na perspektywę spółki, one pozostają cały czas niezaprzeczalnie dobre. Jeśli chodzi o rekomendacje analityków fundamentalnych, te również pozostają stabilne, siedemdziesiąt procent z nich to są rekomendacje pozycji długich. No tutaj nic nie wskazuje na to, żeby reguły gry w branży produkcji smartfonów mogły się w najbliższym czasie zmienić. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Na koniec jeszcze tradycyjnie zapraszam do zapoznania się z informacją prawną. Ze swojej strony dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.